Dostał.
Pięknie. <laughs> Wchodzę.
Uuu. Ale teraz musicie patrzeć te, czy pod miasta nie przyjechali. 10 minut, nie trzeba.
Leżą. To. Aha.
O, dwa spadochrony nad questem. Tam się będzie działo.
Okej. Dobra, sobie zatyczki wyciągnę.
To ja samochodu mogę popilnować.
Czak, czak.
Kurwa, musiałem na koniec.
Wy tam sobie idźcie zabijać.
A nie, już nie unoś się, kurwa, honorem, tylko chodź. Dobra, Robert, inaczej może. Robert, jesteś nam potrzebny.
Tak, Robert, bez ciebie nie dam rady.
O.
Ty coś tam leży?
O kurwa. Na ziemię, na ziemię, na ziemię, na ziemię.
Fura. Tak, tak, tak. Jakiś tam gracz leży, nie wiem, czy to nie już ten zabity.
Tam zbiera.
Gdzie widzicie?
Tu jest koleś.
Przed nami, stary, mniej więcej tam. Mhm.
Ja już tam mierzę, już go ściągam. 350, zbiera lód.
Dobra.
Kurwa, nie widzę go.
Błale jebło.
Leży. Obserwujcie auto, czy tam się ktoś rusza koło niego, jak możecie, proszę.
Tam jest jakieś auto?
Dobra.
Tak, w dymie jest Hammer. Z CKM-em.
Aha.
Tutaj jest, gdzie zaznaczyłem teraz na moim znaczniku, jest Helka.
Mhm. Dobra, zniknął dym, koleś tam leży odjebany. W bazie widzę gracza.
To ty go boty zabijesz?
Widzę gracza. Nie. Zabiłem go, dobra. Był w ambonie.
Ale wojownicy.
W tej militarce.
Kurwa.
No.
Robert, przestań pilnować samochodu, zajmij się walką.
O co ci chodzi? Jestem dalej od ciebie, gościu.
Dobra, czekajcie, słuchajcie, bo to sporo, słuchajcie, to sporo trupów tu leży.
O, to są boty głównie, wiesz?
Tam, mhm. Ktoś wyżej nie siedzi?
Ile jest do militarki? Ze 300, nie?
No, teraz masz z 250.
Ja teraz miałem na 400 ustawione i odjebałem headshota.
Tak? Bo ja strzelałem tam z daleka na 350, przecież mierzyłem dalmierzem.
No. To jest koleś, czy mi się wydaje? Nie. Chociaż?
Gdzie?
Sprawdzę. Nie wiem, sam oceń. Wydaje mi się, że tam jest koleś. W tej amonie. Po prawej stronie. Ściągam znacznik, żeby było widać.
Ale ja teraz nie widzę nic tam.
Jest gracz. Widzę gracz. Jest gracz tutaj. W tym budynku siedzi w oknie.
No jest, strzelajcie do mnie.
Ty, ja go ściągnę, czekaj.
To.
A, uciekł. Ale te okna chyba nie skanują.
Leży.
Nie. Pięknie.
Pokryjecie mnie? Robert, podejdź ze mną, bo ty masz większy kaliber.
Czekaj chwilę.
Chodź, zanim się zrespią.
Znacznik usuwam.
Ile jest najbliższy spawn?
Jest bardzo blisko, ale chodzi o to, że musimy sprawdzić, czy ten wóz z CKM-em jest otwarty.
Aha. Ten po prawej?
Tak, on jest, jeśli on się z questa zrespił, to mamy w chuj kasy. Patrzysz tam, młody?
Tak, tak.
O, zniknęło.
Co się stało?
Wow.
Koniec questa. Uważaj, uważaj, bo...
Aha.
To ja mogę wziąć to auto i od razu jechać.
Ale nie wchodź w ten dym. Bo na niektórych serwerach spadają bomby na bazę.
Czego? To z takiej odległości nas nie walnie?
No bo nie powinny. Chuj z tym, ja teraz zaryzykuję, weźmiemy auto, sprawdzimy. Kurwa, jest otwarte.
Zajebiście.
A gdzie lód? Te skrzynki? Małe?
Tak.
No ten koleś mógł coś zebrać, nie?
Jest tam lód jakiś? Tak, pakuj do auta.
Pakować do auta?
Tu patrzę coś.
Gracza tutaj mam.
Gdzie?
U mnie, u mnie.
Ale aha, są.
Zabił mnie.
Ja go zabiłem też.
Dwóch było, dwóch było.
Jednego ty zabiłeś.
Kurde. Ta.
Sorry, ale nie dało się szybciej.
Luzik, luzik. Dobrze, że się odwróciłem w ogóle.
Ale ty to masz cholernie blisko do nas. Czak, czak.
Czak, czak. No to lecę. Tak, bo jestem Bambi Slayer, nie?
O stary, ty tu masz ten...
Nie mam swojej broni. No nieźle.
Co zniknęła?
Nie, w skrzynce jest.
A dużo tam jest jeszcze rzeczy?
No jest dużo broni.
Kurwa. Ja bym ci tu pomógł, tylko że...
Wiesz co, to zaraz coś się zrespi, znowu będzie bieg, więc póki nie przyjadę, poczekajcie.
No właśnie.
Lol, gdzie moja broń?
Pierdol to, zbieraj co się da szybko, bo sobie kupisz broń za to, tylko musimy jak najwięcej zebrać i wypierdalać stąd.
Ładnie.
Ktoś tu chyba dał fake info.
Jakie fake info.
Nic, nic.
O co ci chodzi?
Ej, te nożyczki się przydają do czegoś?
Szczypce?
Ta.
No coś tam chyba przy craftingu.
Jest nóż.
Bierz ten nóż, bierz.
Yo.
Yo. Ej, zbiera cię koleś, koleś cię
Już miałem strzelać.
Zbierać coś?
zbiera u góry.
Aha. To ja go nie odjebię.
Zabiłem go.
Daj mi znaczyć, gdzie to jest, dobra?
Tam. Ale chuj dostał headshota.
O, pięknie, dzięki.
Ale ty jesteś przekozak.
<laughs>
No ale widziałeś, kto ma killstreak 4?
Ty, pełna fura już.
Widziałeś, kto ma?
Na ziemi.
No.
Chłopak na środku pola.
To. Stoi, widać głowę. Patrzcie w moją stronę.
Czego ty ich nie wyszczelasz, Body? Myślałem, że
Jej, serio, ja nie... Czekaj, wyłączę ten znacznik. Ja nie mam lunety, kurwa.
To skąd ty się wziąłeś tam?
Dwóch jest na tej ambonie.
Przecież ty... Ale Body, skończyłeś przecież misję poprzednią na górce.
Kto?
Nie, ja zszedłem na dół.
Bo nam ten patrzyłeś. O.
Jeszcze raz zaznaczam ambonę i ich jest tam dwóch.
No zaznacz mi.
A ty masz jakąś broń?
No kurwa.
Ja?
Tak.
Ja mam Springfielda. Czy CST, kurwa, mam w ogóle, nie Springfield.
Aha. Oni nie są jakoś super ogarnięci. O, już do mnie strzelają.
Lee Enfield. Mogę ten znacznik wyłączyć już, buddy?
Tak.
Czy jeszcze nie? Dobra. Trochę mi przeszkadza.
Ile jest za Bambi Slayera?
Minus 500.
500.
O, pięknie. To już będzie 1000.
Kurwa, nie mogę z...
No, podbiegam tam.
Nie mogą mnie trafić, idioci.
Skoro siedzą wszyscy są
Poczekajcie chwilę, bo ja nie mogę oddechu złapać w ogóle. Nie mogę kurwa się wycelować.
To odbieganie się to robi? Aha.
Drugi jest na blaszaku. Tym.
tym tutaj, gdzie jestem?
Tak.
O kurwa, to on mnie stąd może wyczaić. A chuj już, nie? Jeden zszedł na dół. Jest pod amboną, idzie w stronę blaszaka, ale jest za.
Oni nie strzelają super, bo ze 100 metrów dwa magazynki we mnie wyszczelił.
Wszedł na ambonę. Bomba. Leży.
O, jeszcze jeden jest.
Jeden masz na blaszaku dalej, a drugi jest dalej na ambonie.
Tak. Dalej jest na tej ambonie? Właśnie teraz wchodził, jeden tylko zabiłem.
A chyba, że to on.
Jest na tym blaszaku tutaj.
Tak.
Tu gdzie jest swój znacznik. Jest na górze. Stąd go nie ściągnę.
Macie 2 na 1.
Uważaj.
Nie zmarnujcie tego.
Robert, ty jesteś z tyłu gdzieś za nami?
Ale ja nie mam nic.
Patrz plecy.
O kurwa. Stoi, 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 stoi.
Kurwa, właśnie usiadł. Idzie z drugiej strony, przesuwa się. Dostał.
Pięknie. <laughs> Wchodzę.
Uuu. Ale teraz musicie patrzeć te, czy pod miasta nie przyjechali. 10 minut, nie trzeba.
Leżą. To.
Robert, gdzie ty jesteś?
Ja mam 500 metrów, już dobiegam.
Dobra, bier co jest pod ręką, ja tam też zapierdalam, ustawiam się na tym, na jakiejś wieży i będziemy nadupcać do nich.
Tak, tylko muszę się jakoś, kurwa, coś,
No, no.
Ale ten idealnie jak się wystawił, już stanął, tą bańkę taką dostał, że...
wiecie, plecak, cokolwiek. <laughs>
Tylko w armii jest to 700, no czy prawie 800, chyba tam 700 coś było.
Z ilu ty metrów? Z 800, nie? Waliłeś. Aha.
To jest w armii jest to, że czasami jest tak, że nawet strzelić komuś w głowę, to on jeszcze ma ułamek sekundy na to, żeby cię zabić. Oni tak jakby po chwili padają, no nie?
Mhm.
No kiedyś tak miałem, że się nawzajem z gościem zabiliśmy.
No, bo to nie jest jak w CS-ie, kurwa, że właśnie jebniesz byka, on leży od razu, tylko jebniesz i to jest jeszcze ten ułamek sekundy. No i obstawiam, że normalnie też by tak było, nie? Że jeszcze zdążyłbyś pociągnąć za spust.
No. Nie wiecie, z której strony moje zwłoki leżą, bo nie pamiętam.
Tu tych trochę zwłok było.
Wiesz co, pozbieram je. Te moje najlepsze zwłoki, które miałem, tutaj są. Niedaleko.
A bo ty miałeś tą krowę taką mocną.
Tam tą broń najpierw. Tak, krowę i sporo fajnych rzeczy tam jeszcze. Dobra, wchodzę na ambonę i...
Nie wiem dlaczego.
Gdzie te twoje zwłoki?
Ty ci goście nawet mieli? <laughs> Od drugiej strony w ogóle, wiesz.
Tobie, Robert, jak pasuje, to zostań ogólnie, możesz zostać na tym, na wsparciu z krową, bo ja się nie nadaję. Ja się...
Na dole? Jakby doszli?
Znaczy ogólnie mówię, że jak będziemy grać. Bo ja się na wsparcie nie nadaję, bo ja nie umiem strzelać z tych kurwa krów.
Aha. A, patrz jaki wybredny.
Wiesz, musisz mieć rolę taką, w której się lepiej czujesz. Jakieś takie inaczej, inne ułożenie tej bazy jest.
Nie będę ci odpowiadał, żebyś się nie obraził.
Kto tu biegnie?
Ja jestem na bazie.
Ja na dole jestem.
Kurwa.
Nie lękaj się, ja sam w strachu.
<laughs> Ty, ten Lee Enfield jest pro. Tak się nakrył nogami, to odjebałem.
Coś tu jedzie? Cio, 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 cio. Podjechał coś tu.
Coś tu jedzie. Jeszcze jedzie. No.
Z której strony to jest?
Tam.
Tak jak szliśmy na początku. No. On tu będzie wracał. Idę do konserwy.
Widzisz, żeby pojechali?
On już jest kilometr od nas.
Aha, dobra. Ile tu jeszcze musimy być, żeby to przejąć?
Zaraz wyskoczy.
Dobra.
On chyba pojechał w chuja. Jest prawie 1,5 kilometra już od nas.
Okej.
Więc już powinien skleić wary, jak to mówi Robert.
<laughs>
A skąd tu się tak wzięło tych zwłok, kurwa, tutaj na podłodze? Porozsypywane.
A no bo tutaj były te boty, a później ludzie się z miasta spierdolili wszyscy, wiesz. Który west jest największej pojemności?
Oj, tego nie wiem. Tu jest M14, abyś chciał. Chyba że Enfielda wolisz.
Wiesz co, ja na pewno pójdę po swojego tego Zafira, bo jeszcze leży.
O. Ale dobry ten Enfield, nie? Na strzała go ściągłeś?
Tak, ale dostał głowę, wiesz?
A, no to.
W ostatnim momencie, jak już mi znikał, to ten...
Jest typ. W tym domku, kilometr 100 od nas.
Gdzie?
Lutuje się chyba ten nasz kumpel.
Widzę go, widzę go, widzę go.
On kieruje się aby tutaj, nie?
MK48 mod.
To jest Roberta.
Akcesoria premium, tutaj. Okej.
A, ty nie masz DLC?
Tutaj, Robert. Ja nie mam DLC. Robert, tutaj to jest ten tutaj w rogu. Można kupić w safe zone pestki do tego Enfielda?
Tak?
To ja zostaję z Enfieldem, pierdolę. <laughs> Ale idę tam po swój plecak teraz. Zwiększyć to gówno, które mam.
Gdzieś mi zniknął ten gościu.
Ale zanim to dobiegnie, to wiesz.
Wiem, ale wolę go mieć wcześniej na oku.
Jeszcze chwilka.
Niż dopiero jak zacznie strzelać. Chociaż on miał kałacha, on tam jak dopóki nie podejdzie gdzieś na 300-400 metrów, to jest w ogóle kurwa nieskuteczny, ale...
Strzał?
Tak.
Ktoś mi zafirka podpierdolił. Znowu strzał.
No strzelają do mnie.
Wiesz, z której strony?
Mhm. Gdzieś z północy.
Dobra.
Widzę, widzę, na dole jest.
Gdzie na dole?
Zaznaczyłem. Za budynkiem.
Ale zaznaczyłeś płot.
Dobra, idę zrobić mu ten plecy.
Ale tu za tą bazą?
Oj.
Jest za... Właśnie tam, gdzie biegniesz. Uważaj.
Jest Bambik.
Panowie, jest jeszcze jeden typ. Odjebali mnie. Centralnie z pleców waszych.
Zabiłem jednego.
Centralnie z waszych pleców jest koleś.
Strzały do mnie.
Widzę. Tam w dali jest.
Ja też widzę. Patrzy na mnie. Dwóch jest.
O kurwy.
Widzisz, jeszcze po lewej od niego jest.
Te. Ile tam jest?
On patrzy się na mnie. Nie wiem.
Jeden nie żyje. To są boty.
Serio?
Te.
Jedzie do was koleś na rowerze.
Kurwa w budę mi strzela.
Nie widzę ich, bo tak mi słońce świeci. Oni zabici są, czy leżą?
Jeden jest żywy.
Słuchajcie, z zachodu jedzie do was rowerzysta. Nie wiem, czy ma jakiś gear. Jest centralnie przede mną.
Ja nie znam kierunku.
To jest z tej strony, z której ja jadę.
Bot leży.
O, strzela do mnie. Jebany, zabił mnie. O ta kurwa.
Leży.
O, Kubek, to ten Polak. Ja z nim gadałem na safe zone dzisiaj.
No, no, no. Serio?
No.
Po polsku?
Te.
Aha. Trochę za późno, ale cię pomściłem, nie?
Elegancko.
Coś jebło w budę. O kurwa.
Robert, kontrol na dół, jedno. Kontrol na dół dawaj. Kontrol S, kontrol S, kontrol S wciskaj.
Co?
Dwa razy. O. I siedź tak.
Tak, zmienić pozycję.
Bo on ci...
Ale czary, ty.
Nie słyszałeś, że on ci po...
Nie wiedziałeś o tym?
Co mi?
To on ci po budzie, bo po budowie napierdala, nie słyszysz?
Po głowie szczela? No, ale ja ich tak zabijam.
Ale to jest koleś gdzieś daleko, on jest gdzieś na północy.
Czemu mi o tym nie mówiłeś nigdy?
O, stwierdziłem, że kiedyś ci o tym opowiem. Snajper gdzieś jest.
A co z tymi botami?
Boty nie żyją.
Obydwa nie żyją?
Tak.
A gdzie ty jesteś?
No, po drugiej stronie no.
Nie mówię do ciebie.
O, ty pierdol się, kurwa.
Ja się wpadłem w teksturę teraz, musiałem się kurwa zabić.
Aha.
Ale ty jesteś w grze? Ogólnie?
No nie macie mojego znacznika?
O, teraz dopiero.
Jestem w czak-czak się cały czas respię.
Jest przecież.
Teraz dopiero mi się pojawił. Gdzie jest ta kurwa snajperska?
A i to ślizganie się jest uciążliwe.
Jakieś ślizganie się.
No to Ctrl S.
No to
Ty, lufa ci
A to tak samo może ścisnąć.
jak dasz Ctrl W,
wystaje, gościu. To on cię widzi.
to masz do góry.
Tak, ty możesz się na boki wychylać.
Ja wiem, ale też nie chcę, żeby mnie zaszczelił, nie?
Nie oddalaj się tak daleko, on cię teraz będzie widział.
No to z której strony może być?
Ej, koleś podnosi lód. Z bota.
Gdzie?
Albo to jest bot? Chyba bot.
Ktoś tu strzela.
Kur, jest tam, gdzie ja byłem. Wyszedł z drzwi. Dawaj go. Lutuje, leży. Leży, czołga się. Patrzy na ciebie. Patrzy się na ciebie. Ja...